Cześć Wam kochani, z tej strony wróżka tarocistka Agafi. W dzisiejszym filmie mamy horoskop na lipiec dwa tysiące dwudziesty trzeci dla pierwszych znaków zodiaku, czyli dla, dla barana, dla byka, dla bliźniąt, dla raka, dla lwa i dla panny. Wiem kochani, że jest jedenastego lipiec. Yy, miałam bardzo, bardzo taki troszkę yy, dość chwilowy taki kryzys w życiu, więc no nie, nie zajmowałam się tarotem przez yy, chwilkę. E, wiem, że tak jak gadam jest jedenastego lipiec, ale lipiec się jeszcze nie kończy, więc mam nadzieję, że coś się tam Wam posprawdza. Dobra, i teraz tak, zaczynamy od tego baranka tutaj kochanego, zodiakalnego. I patrzymy, co się tam dzieje u baranów. U baranków co się dzieje. Poczekajcie, patrzę na kadr, czy jest ok? Dobra. Dla barana na lipiec, dla barana na lipiec, lipiec, baran, lipiec, baran, lipiec, baran, lipiec, baran, lipiec, baran. Czwórka kielichów. Mogą być jakieś takie stany melancholii w lipcu. Patrzymy, co w miłości, co mi się tu dzieje. Dwa, trzy, cztery. Dobra. Praca. Patrzymy na sprawy pracy. Dwa, trzy, cztery. Sprawy zdrowotne. Co mi się tu pokazuje. Okej, zdrowie. Ja sobie jeszcze tam sprawdzę u Was tą energetykę, co się tam będzie właśnie tutaj u Was e, działo w energetyce. Dobra. I teraz tak, jeśli chodzi o sprawy miłosne, tak? E, w miłości, no w lipcu może być tak trochę, no nie za bardzo bym powiedziała, ze względu na to, że e, może to być taki okres stagnacji w związkach, e, możecie jakoś tak mieć takie... E, rzeczy typu, że nie wiem, będziecie oddzielnie spali, stany, stany takie no niefajne, jeśli chodzi o związki, czyli takie stagnacja w związkach przede wszystkim, osobne spanie, e, może się po prostu jakaś też nuda do związków y, tutaj wdać, ale karty pokazują, że dużo lęków, dużo obaw właśnie tutaj w sprawach związkowych będzie, ale wydaje mi się, że one będą krótko, bo dziewiątki to jest też y, już gorzej, <laughs> gorzej, gorzej już nie będzie, więc przy dziewiątce coś się tutaj będzie, coś będzie na pewno, jakieś lęki, jakieś obawy, ale to mi się wydaje, że szybko się to zakończy, bo dlatego, że tutaj to się też szybko zakończy tutaj, ale ty też będziesz miała siłę tutaj jakby udźwignąć e, cały taki negatyw właśnie w relacjach, żeby po prostu mogło być dobrze, ale karty bardzo na to kład-, kładą tutaj nacisk, żeby wyrównać emocje, bo mogą być jakieś zawirowania emocjonalne właśnie w relacjach, tak, w związkach, czyli tak jak mówię, okres spokoju, znaczy okres stagnacji, okres nudy, jakieś osobne spania w związkach mogą być. Lęki, nerwy to też mi się pokazują, ale to będzie na zasadzie takiego coś krótkotrwałego.
E, tutaj będziesz miała siłę pewne rzeczy udźwignąć, coś nowego się zacznie, ale karta, karty proszą o to, żeby wyrównać jakby stany emocjonalne, bo mogą tu być jakieś huśtawki nastrojów, też mogą źle wpływać. Mm, Okej, jeśli chodzi o sprawy pracy, co mi się tu pokazuje, pokazuje mi się jakaś praca, praca za granicą, tak? Czyli na przykład być może e, jesteś za granicą lub chcesz wyjechać za granicę, więc pokazują mi się tutaj sprawy e, pracy, tak? Czyli tu się pokazuje praca. E, co jeszcze Wam mogę tutaj powiedzieć? Jakieś korzystne umowy mogą być związane tutaj z pracą, na przykład za granicą, czyli korzystne umowy. Przy giermku mieczy zwróć uwagę po prostu, bo mogą być tam na przykład fałszywe osoby, tak? Czyli na przykład jeśli jesteście za granicą, e, na przykład możecie mieć nową pracę, to będą korzystne umowy. Jeśli chcecie wyjechać za granicę, to również e, praca za granicą mi się tu pokazuje, korzystne umowy też mogą być. E, zwróć uwagę, bo w takiej pracy mogą być fałszywe osoby, ktoś, kto kłamie, ktoś, kto nie jest nieszczery właśnie tutaj w pracy, e, ale myślę, że jak najbardziej ta praca przyniesie Ci tutaj dużo zysków, tak? Bo przy czwórce monet e, będziesz posiadała oszczędności, dużo zysków Ci praca przyniesie. Okej, dobra, patrzymy, co tam dalej się dzieje e, w zdrowiu. Patrzymy na zdrowie. Ej, tu mi się pokazuje król monet. E, mm, jakieś tutaj mogą być po prostu e, coś na zasadzie e, sprawy dermatologiczne. Mi się tu pokazują. Król monet, sprawy dermatologiczne. E, zwróćcie uwagę na płyny tutaj ustrojowe, czyli mogą tu być jakieś na przykład problemy z podwójnymi narządami, nerki, tak, płuca, więc tu trzeba zwrócić na to uwagę, nerki, płuca yy, i te płyny ustrojowe. Zwróć uwagę też na problemy dermatologiczne, ale też na kręgosłup. Ok. E, dobra, i patrzymy co dalej w energetyce. Kochani, w energetyce pokazują mi się wampiry energetyczne na, na dzień dobry, przy siódemce mieczy, tak, czyli tutaj jakieś wampiry energetyczne, ktoś może zżerać wam energię. A na pewno tutaj mi się pokazują złorzeczenia, złorzeczenia w waszym kierunku. E, tak, czyli tutaj złorzeczenia mi się pokazują. E, jakieś osoby z przeszłości mogą się pojawić w waszej energetyce lub już są w energetyce wokół was jakieś osoby z przeszłości. Złorzeczenia, wampiry energetyczne mi się pokazują, ale karty też pokazują, że wy się odcinacie od tych energii, nie? Czyli tu się tutaj po prostu się odcinacie od tych energii, ale też jakieś zastoje energetyczne mogą się tutaj pojawić. Okej, barany, dziękuję. Kochani, dajcie mi sekundę, ja sobie chyba wezmę coś do picia, bo mi już tak boli yy, gęba, gardło. E, czekajcie sekundkę, ja sobie wezmę tutaj coś do picia.
Dobra. Baran. Mm. Baran, baran, byk. Patrzymy na byka. Co u byka na lipiec? Co u byka na lipiec? Co u byka na lipiec? Lipiec, byk, lipiec, byk, lip, lipiec, byk, lipiec, byk. Lipiec, byk, lipiec, byk. Mhm. Jakieś pokazuje mi się tu jakieś stany depresyjne, zawirowania emocjonalne, coś tutaj mi się pokazuje, może to być może to być związek na przykład tutaj z jakimś szefem, szefostwem, kierownikiem. Ta karta się często pokazuje w pracy, ta osoba może wywoływać u Was jakieś zawirowania emocjonalne, eee, ale też być może jakiś mężczyzna się pojawi i on może wywoływać jakieś zawirowania emocjonalne. Dobra, ja sobie to dam do środka kart. Patrzymy co, dobra, patrzymy na miłość. Dwa, trzy, cztery. Dobra, miłość, praca. Dwa, trzy, cztery. Zdrowie. Raz, dwa. No to tu już Wam więcej nie powiem w zdrowiu, bo karty mi nie chcą powiedzieć. Dwa, trzymy na energetykę. Co się tutaj pokazuje? Ok, dobra. I teraz tak, jeśli chodzi o miłość, karty pokazują, żebyście zwrócili uwagę, bo e, widocznie te przełożenie to może było chodziło o szefostwo. E, zwróćcie uwagę, dlatego że karty tutaj pokazują, że e, możesz napotkać jakąś fałszywą osobę w lipcu. E, ktoś, kto jest intrygancki, ktoś, kto jest nieszczery wobec ciebie, ktoś, kto może cię oszukiwać, taka osoba się może napotkać na, napotkać na twojej drodze. E, no niestety ta osoba może wywoływać u ciebie taką dysharmonię, e, brak takiego poczucia zadowolenia, brak harmonii. Ta osoba może wywoływać nerwy jakieś u ciebie, takie stany zawirowania emocjonalnego, ale karty mi pokazują, że raczej tutaj odejdziesz od tego, czyli odejdziesz od taki, takiej negatywnej osoby, od problemu, także będzie tutaj już y, wszystko dobrze, tylko musisz po prostu odejść od takiej osoby, ale też pójdziesz w dobrym kierunku, nie? Jeśli chodzi o sprawy pracy, co mi się tu pokazuje, jakieś duże lęki, duże obawy w pracy będą o jakieś duże kwoty pieniędzy w lipcu, o zasoby materialne, zasoby finansowe, swój dobrobyt. Będą tutaj jakieś problemy właśnie, mm, problemy w lipcu będą, jakieś lęki, jakieś obawy, jakieś dużo nerwów o duże kwoty pieniędzy związane właśnie tutaj ze sferą e, pracy. Ale karty pokazują, że coś się tutaj nowego pojawi pod koniec lipca i to też będzie miało związek z jakimiś finansami, tak? Czyli być może wzbogacisz się o coś, coś się tutaj pod koniec lipca pojawi. Mogą być te, te początek, połowa lipca takie nie za bardzo, jakieś duże lęki, obawy, nerwy o duże kwoty pieniędzy, ale tutaj pod koniec lipca znowu pojawi się coś nowego, e, gdzie będą jakieś duże zasoby Coś nowego, gdzie na przykład może się o coś wzbogacić właśnie dzięki pracy. Dobra, to jest energetyka. Mm, cesarzowa. W zdrowiu. Mnie się pokazuje jako problemy dermatologiczne, więc zwróćcie po prostu na to uwagę, bo tu się właśnie pokazują problemy e, dermatologiczne przy cesarzowej. E, trądziki, takie sprawy, ogólnie dermatologia, nie? Dobra, i teraz tak, energetyka, co mi się pokazuje. E, przede wszystkim na dzień dobry wyrównaj stany emocjonalne, bo możesz, e, brak jakby takiej, e, takiej, takiej harmonii emocjonalnej może wywoływać jakieś kłopoty e, i może wywoływać jakieś myślokształty po prostu u Was. E, to na dzień dobry. E, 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 dobra, i co jeszcze mogę Wam tu powiedzieć? Dużo pracy w lipcu ogólnie, dużo pracy będziecie mieli, czyli ogólnie dużo pracy. E, będziecie zapracowani na lipiec i przy sprawiedliwości e, urzędy również Was dotkną gdzieś tam, sprawy urzędowe. Mogą te sprawy urzędowe też gdzieś poniekąd być związane z pracą. Okej, dobra. Byki. Byki, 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 byki. Ja chyba nagram raczej, kochani, na cztery te horoskop. Najwyżej ja Wam dogram później. Ja Wam dogram najwyżej później, bo mnie głowa boli. Baran, byk, bo mnie już głowa boli. Bliźnięta. Ale to będziecie mieli cztery i potem Wam nagram kolejne. Bliźnięta. Co dla bliźniąt, co dla bliźniąt, co dla bliźniąt e, na lipiec. Patrzymy na miłość. Co w miłości? Dwa, trzy, cztery. Praca, kochankowie, siła, trzy, cztery, zdrowie, raz, dwa, trzy, energetyka. Mhm. Dobra. E, tak. I teraz tak. Mhm, wszystko mi leci, wszystko mi leci, dobra. E, co mi się tu pokazuje właśnie w sprawach tutaj miłosnych, tak? E, przy trójce buław, kochani, e, pokazuje mi się tutaj, że ktoś za wami wypatruje, tak? Czyli ktoś za wami wypatruje w sprawach miłosnych. E, I ta osoba może jakby tutaj zagadać do Was na jakiejś imprezie, na jakichś spotkaniach, na jakimś klubie, na jakimś takim posiadówce i tak dalej, bo ta osoba Was wypatruje, być może znacie tą osobę i ta osoba po prostu będzie próbowała Was zagadać, ale to nie jest ktoś szczery, bo przy dwójce kielichów w negatywie osoba nieszczera, osoba, która e, może chcieć nie to, co, czego my oczekujemy, wredna, e, która raczej jest fałszywa, fałszywa miłość mi tu po, po, wychodzi, no ale przez tą osobę też możesz dużo cierpieć, bo przez tą osobę możesz przejść jakby jakieś duże takie kłopoty i możesz po prostu przez tą osobę tutaj em, cierpieć. No i karta radzi, żeby właśnie uporządkować swoje sprawy tutaj miłosne, nie? Em, no, dobra, jeśli chodzi o pracę, karty pokazują, że w lipcu będziesz oddana sercem swojej pracy, poświęcisz dużo takiej, e, takiego, dasz takie uczucie swojej pracy, wczujesz się w pracę po prostu. Dużo siły w pracy będziesz miała, być, może być okres wytężonej pracy, to na pewno, ale będziesz miała dużo siły, żeby sobie dać z tym radę, poradzisz sobie, ale też karty pokazują, żebyś nie robiła też nic wbrew sobie, jeśli chodzi o pracę. No i przy asie kielichów, coś tu się nowego zacznie, jeśli chodzi o pracę. Um, coś nowego. Co to może być? Być może przyjdzie do Was do pracy jakaś nowa osoba i to będzie bardzo pozytywna osoba, bardzo spokojna, harmonijna. Coś nowego się ogólnie w pracy tutaj zacznie. Okej, dobra. I teraz patrzymy, jeśli chodzi o sprawy zdrowotne. Jeśli chodzi o zdrowie, co mi się tu pokazuje? Mag, mnie się tu pokazuje jakiś układ oddechowy ogólnie, jeśli chodzi o maga. Czyli ogólnie na dzień dobry układy oddechowe. A górne drogi oddechowe mi się tu pokazują. Przy gwieździe również tutaj mogą być e, gwiazda płuca, płuca oskrzela, tak? Czyli tutaj e, gardło, krtań, tchawica może być zawalona, ale również płuca, oskrzela, takie rzeczy. E, I przy dwójce buław e, ta choroba, zwróćcie uwagę, bo gdzieś ta choroba może się gdzieś pogłębiać. Gdzieś się może tutaj, coś się może pogłębiać. Dobra, energetyka. E, zwróćcie uwagę, bo możecie mieć w swojej energetyce duchy. Jakieś coś, jakieś podczepy osób zmarłych w energetyce mogą być. Karty pokazują mi, że jest wskazane oczyszczenie. Tak, czyli jest wskazane oczyszczenie tutaj. E, również karty pokazują, że jest gdzieś przy tobie ochrona anielska. E, dużo energii, dużo powera będzie przy tobie, ale też karty pokazują stany zapalne organizmu. E, przy cesarzu e, tutaj mm, mogą być jakieś drobne trudności w pracy. Ale ogólnie w myślach, w takich stanach psychicznych będziesz e, stabilna. Dobra, i teraz zostały mi raki.
Zostały mi raki. Dobra, kochani, ja wam zrobię to na dwie części, bo mnie już boli głowa. Boli mnie głowa już. Mm. Ja na trzy części wam to zrobię, po prostu. Najwyżej na wieczór, na wieczór wam też znowu nagram kolejną część, bo już po prostu no nie, nie dam, nie dam rady. Dla raka na lipiec, dla raka na lipiec, dla raka. Śmierć mi wychodzi, dla raka na lipiec, dla raka na lipiec. Patrzymy, co tam w u raka w lipcu, miłości. Oj, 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 dwa, trzy, cztery. Praca. Raz, dwa, trzy, cztery. Zdrowie. Raz, dwa, trzy. I teraz energetyka, co mi się tu... No siódemka kielichów bardzo często mi się pokazuje u raków. Bardzo często. Okej, dobra. Czekajcie, ja się... No mnie już, kochani, łeb boli. No łeb mnie boli i już muszę sobie odpocząć. Okej, i teraz tak, jeśli chodzi o miłość u raków. Ach, karty pokazują na dzień dobry, że masz jakieś zaburzenia emocjonalne, coś po prostu w związkach jest takiego, że ty po prostu masz jakieś, nie wiem, jakieś problemy na tle emocjonalnym i to też się może przekładać tutaj. A, pokazuje mi się jakiś y, starszy mężczyzna wiekiem, a, ktoś starszy po prostu i tutaj mogą być jakieś rozstania y, z mężczyzną starszym wiekiem, a, bo karta piątki monet to są straty, czyli być może ten mężczyzna cię po prostu zostawi lub ty tego mężczyznę zostawisz. E, rycerz mieczy, no dla mnie to jest ktoś, kto kłamie, ktoś kłamliwy, ktoś po prostu, który jest takim manipulantem, oszustem, no może nie oszustem, ale manipulantem, ale ty też musisz przede wszystkim wyrównać emocje, czyli tak, mężczyzna starszy wiekiem, mogą być jakieś koniec relacji tutaj z mężczyzną starszym wiekiem. Um, to jest taki ktoś konserwatywny, bardzo nie do końca tolerancyjny. Ta osoba może być do, taka dość kłamliwa, nieszczera, agresywna w słowach. I karty po, proszą o to, żebyś wyrównała przede wszystkim swoje emocje dla swojego dobra. Okej, praca. E, pokazuje mi się jakieś bardzo duże zyski w lipcu, bardzo duże zyski w pracy, ale, y, ale, ale król buław to też jest kierownik, to też jest szef. I tutaj jest osoba, y, jakiś kierownik, szef, który może po prostu y, mieć problemy właśnie z jakimiś twoimi pieniędzmi, finansami i tak dalej. E, więc są to jakieś duże zyski, ale przy szóstce buław w negatywie. E, Coś się tutaj nie spełni, tak? Czyli tu mogą być ogólnie, tu są duże zyski, ale tu jest jakiś negatywny szef, bardzo, bardzo toksyczna, bardzo wredna osoba, nie, bardzo negatywny kierownik mi się tu pokazuje, e, czyli szefostwo. E, I ta osoba jest po prostu bardzo negatywna i przez to ta osoba może czyhać na jakieś właśnie twoje takie sprawy materialne i tak dalej, duże jakieś kwoty pieniędzy w pracę. Ta osoba może na to czyhać i pewne rzeczy przez, te, przez tą osobę mogą niestety nie wyjść. Tak? Czyli tutaj raczej, się, raczej to będzie um, ulotne, ale też ta osoba może nie dotrzymać słowa jakiegoś związanego z tymi właśnie dużymi kwotami pieniędzy. E, tak mi się to tutaj pokazuje. W pracy też pod koniec lipca mogą być jakieś imprezy firmowe, karty pokazują, tak jest z alkoholem, ogólnie zabawa, jeśli chodzi o um, sprawy pracy. E, no ale nie, nie do końca to będzie tutaj, nie będą to pozytywne jakby imprezy, raczej takie dla Ciebie mogą być negatywne, nie? E, jeśli chodzi mi tutaj o zdrowie, co mi się tu pokazuje? E, przy Królowej Buław stany zapalne organizmu na dzień dobry mi się pokazują. Także to trzeba zwrócić uwagę, bo Królowa Buław to są stany zapalne organizmu. I przy mieczach, przy Królowej Mieczy e, stany zapalne, bo Królowa Buław to są stany zapalne, jak się nie mylę, w obrębie głowy. E, tak, królow- w obrębie głowy i tu mi się bardziej pokazują zęby, stomatologia. Tak, stomatologia, ale będą też szybkie poprawy zdrowia. Jeśli chodzi o energetykę, co mi się tu pokazuje? Kapłanka, złorzeczenia mi się tutaj na dzień dobry pokazują w kapłance. Czyli tutaj na dzień dobry karty pokazują złorzeczenia. Eee, co jeszcze Wam mogę tu powiedzieć? Kapłanka, nie? Kapłanka, złorzeczenia, ale kapłanka to też jest, że jakaś osoba ezoteryczna jest wokół ciebie, ale ta osoba ezoteryczna, na przykład może być jakaś wiedźma, która może w was rzucać jakieś czary. E, to na pewno. Macie ochronę anielską przede wszystkim przy, przy, przy słońcu i przy gwieździe. Ochrona anielska. Zawirowania emocjonalne, siódemka kielichów. Tutaj mi się pokazują, czy jakieś problemy takie na tle psychicznym zawirowania. Dużo pracy w lipcu przy was jest. Okej, dobra, kochani, zrobimy ten film na jedna, trzy części, bo ja mnie już boli głowa. E, zrobię Wam jeszcze dzisiaj pod wieczór drugą część i jutro rano Wam zrobię trzecią część. Także, kochani, pozdrawiam Was serdecznie, tarocistka Agafi. Jeśli kanał Wam się podoba, film, filmy Wam się podobają, zapraszam do lajkowania, do subskrybowania, do komentowania, bo jest to dla mnie bardzo ważne. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!